Hejka wszystkim, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. I jak już pewnie zauważyliście, znajdujemy się w mojej garderobie. Jest to moja i Klary garderoba oczywiście, bo dzielę ją na spółkę z moją siostrą. No jak możecie zauważyć, moja garderoba jest taka dosyć smętna. Tutaj jest pusta ściana, tu jest pusta ściana. Nie mam tutaj żadnej pufki, żeby usiąść, bo poprzednia pufka, która była, się zniszczyła, bo ona była jakby taką klapką i w środku było miejsce do schowania różnych rzeczy. I to się zaczęło rozpadać i yy, parę razy jak na tym stawałam, to zapadałam się do środka i prawie raz wyrżnęłam się, gdy wkładałam na górę yy, te takie mm, organizery jakby z pościelą mm, letnią czy tam zimową, bo zmieniam pościel z, w związku w stosunku do... Zmieniam pościel na potrzeby pory roku, może tak to powiem. No i co? No i ogólnie, no, w mojej garderobie jest dosyć porządek, przynajmniej po mojej części, bo tutaj ja mam swoje dwie szafki z ubraniami, jakby dwie kolumny. Tutaj jest kolumna z pościelami i tutaj mam ja trzy swoje wieszaki, Klara ma jeden wieszak i jedną kolumnę, bo Klara te ubrań ma mniej i ona, no, po prostu stwierdziła, że nie potrzebuje. Tu jeszcze Klara tylko ma kosze tam. No i po prostu, no po mojej części jest porządek zachowany. U Klary bywa różnie, ale obiecałam, że podczas tej metamorfozy garderoby, bo właśnie taki jest tytuł tego filmu, na tym właśnie będzie polegał ten film, pomogę Klarze sprzątnąć. U siebie też muszę trochę sprzątnąć, choć ja jestem osobą, która mm, utrzymuje porządek i dla mnie to nie jest problem, żeby utrzymać tak ładnie porządek. E, ale postanowiłam, że mm, coś dodamy w tej garderobie. I jak na razie zamówiłam dwie rzeczy do tej garderoby. Ten odcinek będę nagrywać przez jakiś y, dłuższy czas. Podejrzewam, myślę, y, no nie wiem właśnie co jeszcze zrobię w tej garderobie, więc możliwe nawet, że ta cała moja metamorfoza będzie trochę po prostu trwała. Może nawet dwa tygodnie, bo pewnie będę musiała czekać na przesyłki z rzeczami, które po prostu kupię do tej garderoby. I tak, pierwszą rzeczą, którą kupiłam i już do mnie przyszła ta rzecz, zamówiłam dwie rzeczy. I właśnie pierwszą rzeczą są to takie lampeczki, to są takie sznurki, tutaj one są takie po prostu związane, to się rozkłada i to będzie nam tak świeciło i to będę zawieszać na tą ścianę. Oprócz tego zamówiłam też przepiękną pufę, szarą pufę, która będzie stała tutaj, w tym miejscu. No i będzie można fajnie usiąść sobie podczas przebierania się i myślę, że te lampki to też będzie super tło do nagrywania tutaj jakichś try on hauli i tak dalej. No chciałabym to miejsce też właśnie tak zagospodarować, żeby te filmy dla was były przyjemniejsze i przy okazji, żeby w tym pokoju nie niosło się takie echo. I myślę jeszcze nad kupieniem bluszczu i powieszeniem bluszczu tutaj. Jedyny problem jest taki, że moje ściany w domu mają trzy metry i ciężko jest znaleźć jakiekolwiek lampeczki czy cokolwiek na taką wysokość. Ale nam udało mi się znaleźć takie lampeczki, one są takie rozwiane na takim druciku i je po prostu tutaj powiesimy. Co jest jeszcze było ważne, ważny aspekt podczas szukania tych lampeczek, to żeby były one na, na baterię, bo tutaj nie mam nigdzie kontaktu, jedyny kontakt mam tam przy lustrze.
No i y, bluszcz znalazłam taki tylko dwumetrowy, y, ale tak to sobie wyliczyłam, że gdybym poprzecinała y, trzy bluszcze chyba, właśnie nie pamiętam, chyba trzy bluszcze, to wyszłoby, to bym podoklejała, no tam jakieś obliczenia miałam i jest, jeszcze tego bluszczu nie zamówiłam, bo nadal nad tym myślę, czy to będzie tu ładnie wyglądało, ale zaraz zobaczymy po prostu, jak to będzie przedstawiało się, gdy zawieszę lampeczki. Dobra, nie przedłużam, bo ten film będzie trwał sto pięćdziesiąt lat. Zabieram je za wieszanie tych lampeczek. Jeśli chodzi o to, na co będę je wieszać, to będę je wieszać na takie, zobaczcie, o, takie haczyki przyklejane na takie dwustronne coś. Mamy miarkę, żeby jakoś to wymierzyć, to było równo. Podejrzewam, że te lampeczki po prostu przyciągnę jakby na dwa razy, wiecie, tak złożę je, bo tu nie wiem ile nawet jest tych pęczków, ale podejrzewam, że no po prostu na jedno rozciągnięcie będzie to za dużo, bo tu mam szafę, a będę robiła tylko w tej luce pomiędzy, wiecie, od szafy do, do szafy. Dobra, zabieram się do roboty, nie wiem jak to wyjdzie, ale zobaczymy. Ok, więc kochani, lampeczki są już powieszone. Zobaczcie, przedstawia się to tak. Ogólnie to miałam jeden, jedyny problem, bo ten jakby kabel od tego włącznika jest bardzo krótki. I jakbym powiesiła jakby, wiecie, te lampeczki tutaj już pod samym sufitem, to musiałabym tu wchodzić normalnie na drabinę, żeby włączyć te lampeczki. Więc musiałam niestety dwa kabelki tutaj zostawić niepowieszone jakby tam pod samym sufitem. I tak jeden kabelek tutaj widać, że się zaczyna i tutaj wisi, a drugi zaczyna się tam i powiesiłam go tutaj wzdłuż jakby tej szafy. Ogólnie to wszystko zdjęłam, są tu te walizki, tam były jeszcze jakieś rzeczy, o których w ogóle nawet nie mieliśmy pojęcia, że takie są tam. I wytarłam tam kurze, było, o matko, było mega zakurzone, ja z moim uczuleniem na kurz tak kichałam, popłakałam się, oczy mnie pieką do tej pory. Więc tak, tam ogarnęłam, tam są teraz tylko dwie walizki. I lampeczki wyszą tak i jakby bardzo jakby te lampeczki byłyby git, jakbym od samego początku ściany do samego końca powiesiła, a że powieszałam je tylko tutaj od szafy do szafy, to musiałam je jakby trochę złożyć na pół i wyszło tak, że tylko tutaj i tutaj i tutaj są dodatkowe i tam nie starczyło, przez to tam nie ma takiej jednej kropeczki u góry i tam się trochę nie podoba. Zobaczcie, pokażę wam, jak to wygląda z wyłączonym światłem. No bardzo ładnie. Przez to, że właśnie tak niektóre są przełożone jakby, to niektóre są krótsze, ale wydaje mi się, że nie wygląda to bardzo źle. W miarę są, odstępy są w miarę równe, tak jak patrzę, mam takie wrażenie. W miarę git to wygląda i te lampeczki tutaj też ładnie to wygląda.
I no jest tak przyjemnie dzięki temu w tej garderobie i tu będę mogła nagrywać e, ładne filmy dla was, właśnie try on haul z takim rozmazanym tłem lampeczkowym. E, no i te lampeczki nie były drogie, więc git. I ładnie to wygląda. Tutaj, o właśnie, tutaj pokażę wam, włączę światło teraz, mm, jeszcze raz. Tutaj będzie stała pufa w tym miejscu. Jak tylko pufa przyjdzie, będzie stała tutaj w tym miejscu. E, I tak myślę właśnie nad tym bluszczem na tą ścianę i myślę nad, żeby coś dać jeszcze na lustro. Albo lampeczki, albo bluszcz. To myślę właśnie tak, żeby to, wiecie, miało ręce i nogi. A teraz zabieram się za sprzątanie tutaj, na przykład zobaczcie, tutaj się to robiło trochę bałagan, jeszcze tutaj pewnie poukładam trochę, żeby to lepiej wyglądało. Przejrzę sobie bluzy i, i wszystko sobie tutaj poprzeglądam, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Dobra, więc ja już sprzątnęłam w tej garderobie. Ogólnie to ja zawsze mam tutaj dosyć porządek, więc mm, ja to sobie po prostu tylko doukładałam tutaj. Trochę zmieniłam koncepcję tutaj tych y, na krótki rękaw, bo ze względu na to, że niedługo są już wakacje, już się zbliżają wielkimi krokami. Zrobiłam tak, żeby było mi tutaj po prostu łatwiej i tutaj mam koszulki na ramionczka, tu na długi rękaw, tu mam na długi rękaw takie bardziej oversize'owe, a tutaj mam takie bardziej dopasowane koszulki. I tak teraz to się przedstawia, tutaj lekko też poprawiłam. Tutaj poukładałam wszystkie rzeczy jakby w kolejności, że tu mam sweterki od najjaśniejszego do najciemniejszego, potem mam koszulę od najjaśniejszego do najciemniejszego i tutaj mam koszulki na długi rękaw jeszcze takie moje ulubione, też od najjaśniejszego do najciemniejszego. Tutaj w sukienkach lekko poprawiłam i bluzy przejrzałam i kilka bluz, chyba tam pięć czy sześć oddałam dla Klary, bo po prostu ja już ich nie noszę, a dla niej będą właśnie super i tu mam teraz taki, no tak mam luźniej po prostu, tutaj mam dużo dresów, jest teraz w praniu, więc tam po prostu je nałożę na tą kubkę. No i tu jest już w miarę ogarnięte, bo tam mam jakąś pościel, tam są prze, yy, prześcieradła, tam są chyba też jakieś poduszki i tam jest jeszcze jakaś pościel i to jest już w miarę ogarnięte. No i tak jak zwykle to już na pewno wiecie, bo już jak pokazywałam wam wielokrotnie moją garderobę, to wiecie, że ja muszę mieć wszystkie wieszaki takie same i już teraz mam tak fajnie, bo wszystkie mam identyczne, wszystkie mam po prostu takie czarne te z Ikei, które zawsze kupuję, jak jestem w Ikei. No i przedstawia się to bardzo ładnie, uważam. Wszystko jest poukładane kolorystycznie, tak jak ja lubię. Hejka, więc kochani, ja ogólnie podjęłam dzisiaj decyzję i zamówiłam ten bluszcz koniec końców i za chwilę jedziemy do sklepu. I wiem, że w tym sklepie jest takie jakby, mm, takie coś do kleju na gorąco, maszyna do kleju na gorąco. I to kupię, bo ten bluszcz ma dwa metry, a ja potrzebuję, żeby miał trzy metry, więc będę musiała kilka bluszczy przeciąć na pół i dokleić ten jeden metr do tych dwóch metrów, żeby były trzy metry, co nielogiczne, no właśnie. I potrzebuję klej na gorąco, żeby to skleić ze sobą.
Więc dzisiaj kupię ten klej na gorąco i jutro przychodzi pufa. Zamówiłam taką pufę, przepiękną, pikowaną, szarą pufę do garderoby. I jutro ona przyjdzie. Zamówiłam ją dwa tygodnie temu, więc bardzo się cieszę, że jutro ten dzień nastąpi, bo naprawdę na nią bardzo czekałam, więc do zobaczenia już jutro, gdy dotrze do mnie paczka. Okej, więc kochani, przyszła już do mnie paczka z pufą. Zobaczcie, paczka jest takiej wielkości. No i zabieramy się za otwieranie. Ogólnie powiem wam tak, ja tą pufę zamówiłam na Allegro. Znalazłam ofertę, gdzie była pufa i e, taka ładna, ładnie pasowała mi wielkością, bo była duża i ona była tam różowa. No ale była opcja jakby mm, zrobienia na zamówienie koloru e, pufy, materiału pufy e, i, mm, i nóżek, koloru nóżek. I poprosiłam, żeby materiał był taki jak na zdjęciu, bo mi się podobał to, jak wyglądał, kolor, żeby był szary i czarne nóżka, więc tak naprawdę nie wiem, jak to w całości się przedstawia, ale już patrzymy. Widzę, że jest tu, mamy pufę. O matko, widzę, że materiał jest bardzo milutki. O, ładny! O matko, zobaczcie, jak ona jest ładna, ona jest taka pikowana. Jest taka, no ciemny, no w sumie nie, nie jest taki ciemny, szary, ale ten materiał jest taki, o matko, jest bardzo przyjemny. Jest bardzo ładnie pikowana od góry. I mamy nóżki, ale wysłali, ale dziady wysłali mi te nóżki. A ja nie chciałam tych nóżek, chciałam czarne. Pufa jest okej, ale nóżki miały być czarne, a wysłali mi, zobaczcie, takie, takie beżowe. Więc nie wiem, co ja teraz mam zrobić, ale dobra, założymy te nóżki i zobaczymy, jak to będzie wyglądać tutaj w tym miejscu, bo tu będzie ona stała. Ale ogólnie bardzo podoba mi się ten materiał i kolor i to, jak jest pikowana, jest ładnie. Okej, pufa już jest postawiona w tym miejscu, gdzie będzie stała i będzie stała ona tutaj. Teraz jak patrzę, te beżowe nóżki, wbrew pozorom, e, takie e, nie wyglądają najgorzej. Jednak no miały być czarne, więc jest to pomyłka. Napisałam, że mają być czarne. No i co? Podoba mi się pufa. Ogólnie kosztowała ona sto osiemdziesiąt złotych, ale dostawa jeszcze kosztowała trzydzieści, ale powiem wam, że uważam, że bardzo tu pasuje i bardzo ładnie wygląda. I tutaj będę mogła nagrywać sobie w tym miejscu filmy. No i nie jest jakaś najwygodniejsza, jest dosyć, no, no nie jest najtward-, najbardziej twarda. Nie jest ona jakaś twarda, ale mięciutka to ona też nie jest. No ale co? Ja tu nie będę przecież nie wiadomo ile siedziała, choć czasami jak się długo zastanawiam, w co się ubrać, to siedzę długo. No ale wygląda fajnie i na pewno jest wygodniejsza niż ta, co była wcześniej, bo tamta się zapadała i była malutka, a ta jest bardzo ładna. Taka pikowana, podoba mi się bardzo. Postanowiłam, że przyniosę tutaj ten mój dywanik z pokoju na chwilę, żeby zobaczyć. W sumie go tu zostawię, do pokoju sobie kupię później, jak otworzą sklepy, bo teraz jak to nagrywam, to y, są zamknięte sklepy, gdy wy to oglądacie, mogą już być otwarte, bo wstawiam to z dużym opóźnieniem, bo pewnie będę jeszcze czekać, aż przyjdzie mi bluszcz. Y, z tydzień, dwa, to trochę ten film będzie opóźniony.
Ale przyniosłam tutaj ten dywanik, bo od początku miałam właśnie takie wyobrażenie, że będzie tutaj taki niewymierny, taki krzywy jakby dywanik. On, widzicie, no nie ma takiej jednego kształtu, tylko jest tak jakiś, no taki, no po prostu, no dziwny ma ten kształt. I właśnie nie wiem, jak go tu dokładnie ułożyć, ale uważam, że będzie tu wyglądał bardzo ładnie i tutaj obok tej pufki będzie super ten dywanik i tu jeszcze będzie bluszcz i będzie super. Teraz już jest mega tak przyjemnie w tej garderobie i wydaje mi się, że już nie ma takiego echa, a jak tu będzie jeszcze bluszcz, to w ogóle mi się wydaje, że echa nie będzie, bo trochę tu było echo, jak nagrywałam dla was filmy, to na pewno to słyszeliście, że echo tu było. Strasznie się zasapałam, naprawdę, bo biegłam po schodach przed chwilą i tak się zasapałam. Dobra, to do zobaczenia, jak przyjdzie bluszcz. To już będzie za jakiś czas, więc możliwe, że... Nie wiem, co możliwe w sumie, no nie wiem, odezwę się do was, jak będziemy coś jeszcze robić w tej garderobie, bo jak na razie mamy już pufę, mamy mm, dywanik, mamy lampeczki, jeszcze najtrudniejsza część, czyli sprzątnięcie w Klary ubraniach. U mnie, zobaczcie, u mnie jest tak porządeczek, porządeczek, porządeczek i nagle Klary ubrania. No muszę Klarę zagonić, żeby to zrobiła. No na pewno będę musiała jej pomóc, bo ona sama sobie oczywiście nie da rady, ale to jej trochę pomogę i będzie git. A teraz no jest właśnie fajnie tu. I tutaj jest ten włącznik i Klara może sobie stanąć trochę na tej pufce i e, włączyć też, bo tak to nie dosięgała do tego włącznika. Dobra, więc jest, kochani, kolejny y, dzień i ogólnie powiem wam, że wczoraj jeszcze, y, jak, zaraz po tym jak skończyłam nagrywki dla was, pokazanie tej pufy i tak dalej, to napisałam do tego pana, od którego zamawiałam tą pufę i napisałam, że nóżki miały być czarne. Okazało się, że w ogóle czarnych to tam nie było i tylko takie ciemnobrązowe, one węgę bodajże się nazywają, coś takiego. No i dzisiaj już do mnie przyszły i zobaczcie, teraz to wygląda tak. Fajnie, bo te nóżki są mm, praktycznie czarne, ale są one w takim bardzo ciemnym kolorze, takim brązowym. My mamy brązową podłogę i to fajnie kontrastuje z tym białym dywanem i uważam, że jest lepiej i wygląda to fajnie. Hejka kochani, więc minął tydzień, odkąd zamówiłam mój bluszcz. Jest oto i on. Mamy dwanaście takich, no takich, takich po prostu sznurków, no to po prostu takich, no, takich po prostu bluszcz, o, takich. I problem jest taki, w sensie no to nie jest problem, bo już mam na niego zarodzoną odpowiedź, ale fakt jest taki, o fakt, że jeden taki wij bluszczu ma dwa metry, a moja ściana ma trzy metry, a bluszczy mam dwanaście, więc jeśli cztery bluszcze przetnę na pół, to będę miała osiem kawałków metrowych i do tych pozostałych ośmiu będę mogła poprzyczepiać te po jednym kawałku i wtedy z dwóch metrów zrobią się trzy. No i taki jest właśnie plan. I mam cały zestaw do robienia tego, będę przecinać Ten cztery bluszcze na pół, super glue sklejać je do siebie. Tu mam wymierzoną ścianę, ona ma sto dziewięćdziesiąt centymetrów długości i wychodzi co dwadzieścia trzy przecinek siedemdziesiąt pięć będę przywieszała bluszcz, a będę go przywieszała tam y, na samą górę ściany tym czymś chyba, bo na początku chciałam przyczepić haczykami, ale stwierdziłam, że na to coś będzie łatwiej to zrobić. Więc teraz przecinam cztery bluszcze na pół i później wieszamy bluszcz na tej ścianie. Bardzo, aż się bardzo cieszę. Jak widzicie, w ciągu tego tygodnia, kiedy mnie nie było, to zdążyłam być u fryzjera i ściąć włosy, ale jeśli chcielibyście sobie zobaczyć całego vloga z tego, to jest już na kanale vlog, więc tam was odsyłam, a ja tymczasem przecinam cztery bluszcze. Dobra, więc rozpuszczam włosy, bo mi się pokićkały, ale już złożyłam sobie to na pół. Tak, robimy to na oko, nie ma co się ten... O, dobra, bardzo prosto się przecina, więc nie ma problemu. Mamy już y, dwa i przecinam to wszystko i y, sklejam to za chwilę klejem na gorąco. Dobra, więc tu mam już, kochani, te przycięte metrowe osiem kawałków. Tu mam klej na gorąco i tu mam rozłożone te osiem dwumetrowych kawałków. I teraz po prostu dokleję te kawałki po jednym do każdego z tych i będzie idealnie. Powiem wam, że związałam tak jakby jakoś byle jak te włosy, bo mi tak normalnie już cała mokra się zrobiłam. Łańcuszek mi się obrócił, ale jednak to było dużo pracy kosztowało. Udało mi się posklejać, posklejałam ten bluszcz i udało mi się go przywiesić. Jeden bluszcz, ten któryś, to chyba ten trzeci, nie, ten czwarty, był tak uciążliwy i on non-stop mi spadał. On był tak złośliwy, że mi spadał. Ogólnie okazało się, że wyszły za długi ten bluszcz, więc tam u dołu troszkę poprzycinałam. I wygląda to tak. Wydaje mi się, że całkiem spoko. No, śmiesznie to wygląda, śmiesznie. Nie wiem, czy nie powinno być gęściej ten bluszcz, szczerze mówiąc. Nie wiem, ale jest tak i ogólnie tam w róg, tam jeszcze powinien iść jeden bluszcz tam, ale zastanawiam się, czy tego bluszcza nie dać tak tutaj wokół lustra, zobaczcie, bo w sumie fajnie to wygląda i w sumie pasuje i zazwyczaj będą tu drzwi otwarte, o tak będzie, więc sam w sumie tak tamten bluszcz będzie, byłby przykryty, a tak to, no zastanawiam się właśnie, czy tak nie zrobić, ale to jeszcze za chwilę przemyślę, ale no ogólnie wydaje mi się, że wyszło spoko. Za chwilę wam pokażę, jak to wygląda, jak już zabiorę stąd tą drabinę i ogólnie jest pewne, bo teraz to jest niezły cyrk, są te poodcinane, tam latają i, i tak, ale ogólnie Ogólnie chyba, chyba wyszło to git. Pokażę wam może tak z dala. Zobaczcie, tak to wygląda. Wydaje mi się, że całkiem spoko. Okej, więc kochani, już jest powieszone i zdecydowałam się koniec końców, żeby dowiesić to tam i zdjąć z lustra, bo nawet jak będę chciała sobie, zobaczcie, teraz nagrać outfitik, to patrzcie. Wygląda to fajnie i już z tym tutaj to już było przesadziście. To już było przegięcie, przegięcie po prostu, a teraz wygląda to fajnie. Ten bluszcz z tyłu robi coś ciekawego, nie ma takiej zwykłej jakiejś ściany białej, tylko jest fajnie właśnie z tym bluszczem. Bardzo ładnie to wygląda, bardzo mi się podoba. No i co? Możecie pisać w komentarzu, czy wam się podoba też. I tak, dobra, zobaczcie, lampeczki mamy, pufę mamy, dywanik mamy i bluszcz, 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 bluszcz. Nasz dzisiejszy, dzisiejsza nowość, bluszcz mamy. U mnie pięknie, pięknie, pięknie posprzątane. Tutaj też jest posprzątane, tu posprzątane, tu posprzątane i tu bałagan mojej kochanej, malutkiej siostrzyczki. Ale w tym będzie trzeba jej pomóc, jako ta, wiecie, świetna starsza siostra, będę musiała jej niestety pomóc to sprzątać. Niestety, niestety, bo ja akurat lubię sprzątać, tak układać, organizować to ja lubię, ale z nią praca jest ciężka, żeby pozbyć się niektórych rzeczy, to, to muszę przyznać, że nie jest łatwe. Okej, więc kochani, jest już jakiś tam kolejny dzień i my wczoraj z Klarą podjęłyśmy się tego wyzwania, jakim jest sprzątnięcie u Klary w jej ubraniach. Jak widzicie, różnica jest kolosalna. Nic wam z tego nie nagrywam, bo po prostu polegało to na tym, że wyrzuciłyśmy autentycznie, zgarnęłyśmy tak i wrzuciłyśmy wszystko na podłogę. I później yy, ja podawałam ubrania Klarze, ona je przymierzała i składałyśmy na kubkę z dobrymi i niedobrymi. Te niedobre już wyniosłyśmy, a te dobre zostały tutaj. Zobaczcie, przepięknie pokażę wam, no bo uważam, że różnica jest kolosalna. Tutaj Klara ma sweterki, jedynie tam to jest jakaś poduszka i jakaś torba, więc nie wiem, o co z tym chodzi, ale tak, tu są sweterki, tu są bluzy, tu są dresy, dżinsy, leginsy, koszulki na krótki rękaw, na ramionczka i na długi rękaw. Tutaj Klara ma krótkie spodenki i spódniczki, a tam na dole ma piżamy i tutaj też y, trochę poprawiłyśmy te wieszaki, tak jak ja lubię, czyli od najciemniejszego do najjaśniejszego. No i co, zobaczcie, teraz przedstawia się to tak. Bluszcz mamy powieszony. U mnie też już jest wszystko sprzątnięte. Tutaj wszystko jest już gotowe, więc uwaga, uwaga, uważam, yy, remont, to nie jest remont garderoby, to jest takie, mm, taki, no właśnie nie wiem co to jest, to jest po prostu przemeblowanie, może tak można nazwać, dekorowanie, o, dekorowanie, organizacja mojej garderoby uważam za zakończoną. Teraz uważam, że wygląda to dużo lepiej niż wcześniej. Teraz możecie zobaczyć, jak wyglądało to wcześniej.
No było tak szaro-buro i ponuro, nic w sumie ciekawego. Klara miała ogromny bałagan, nie było gdzie usiąść, nie było nic takiego spektakularnego. I uwaga, teraz musicie zobaczyć, jak to wygląda teraz. Teraz, no i jest różnica, uważam, że jest różnica, mi się bardzo podoba organizacja teraz, uważam, że będzie lepsza w tej garderobie i na pewno jest tu posprzątane i wygląda to ładniej, będę miała też do nagrywania ładnych, fajnych filmów. Więc mam nadzieję, że ten film wam się podobał, jeśli tak, zostawicie kciuki w górę. Mam nadzieję, że was zmotywowałam do sprzątnięcia w swoich szafach, w swoich ubraniach. I co? Przysyłam wam dużo buziaków, życzę wam miłego dnia, popołudnia czy wieczoru, zależy kiedy to oglądacie. I dziękuję wam za oglądanie tego filmu, do zobaczenia w kolejnym buziaki. Pa!